Naprawa desek na suficie, które się rozeschły. Pokazywałem Wam wcześniej, jak je pianować, te szpary. Teraz, kiedy już piana wyschła, tu już wyciąłem trochę, to wytnę, żeby Wam pokazać, to muszę ją usunąć, nadmiar, i przygotować te szpary do szpachlowania. Usuwam nadmiar taką y, sztukatoryjną szpachelką do takich napraw różnych, czy tam może być szklarska, do, do, do yy, kitu. W ten sposób, ona jest ostra, w ten sposób, że po prostu odcinam, jadę, wycinam, wyrzucam. Czyszczę dokładnie, żeby tutaj nie było jakiegoś nadmiaru. Lepiej, żeby była szparka, niż żeby był nadmiar. Na przykład jeszcze jedną wam to obetnę. Ok. Czyszczę, przygotowuję. Te szpary są dosyć duże, dlatego postanowiłem je wyszpachlować, zareperować. I jak my to robimy? Teraz położę szpachlę. Będę kładł dwie szpachle. Pierwsza szpachla podkładowa jakby. To jest tego tam, taka szpachla tego producenta. Bardzo dobra szpachla. Myślę, że oczywiście producent mi nic nie płaci, ale zareklamuję, bo bardzo fajnie się trzyma również na... Jest tylko jeden problem, ona się ciężko szlifuje, natomiast bardzo się trzyma tynku, ale również drewna. Pozdrawiam producenta, bardzo dobra szpachla, brawo. Teraz tak, już troszeczkę wyjąłem sobie tutaj na dwie, na dwie japonki. I teraz, jak już mam tu szpachlę, to ją tu upycham. W zależności od nierówności, w ten sposób, żeby ona wypełniła mi głęboko tą, te przesunięcie między deskami, tą, tą szczelinę. Jedną, drugą. Zauważcie, że ja brudzę deskę też. Białą, co nie jest ok. Ale sobie zaraz z tym poradzimy. I tak wszystkie deski będę tutaj uzupełniał.
Jak już mam czyste tutaj japonki, które mogę odstawić, biorę gąbkę namoczoną w, w ciepłej wodzie. Gąbkę muszę sięgnąć, bo zapomniałem, ale już mam. Wyżymam i póki one są jeszcze mokre, czyli robię parę takich desek i wracam, zmywam gąbką między szparami nadmiar szpachli. Delikatnie uważając, żeby nie wypłukać szpachli ze środka. Pozostanie trochę białego nalotu, ale to nie jest koniec mojej pracy. Jak już tak to przygotuję, czekam, aż wyschnie, ale no, nie chcę Wam tutaj czekać i kolejnego filmu kręcić. W związku z tym pokażę Wam dalszy etap. Biorę lakierobejcę o kolorze sosny i gruntuję. Jak już jest oczywiście to suche. W ten sposób gruntuję. One trochę nam zmieni barwę, deska, ale o to nam właśnie chodzi, żeby zgubiła również ten biały nalot. To po pierwsze. Po drugie, pamiętajcie, że jeżeli chcecie zgubić coś na deskach, to zaczynajcie od jak najjaśniejszego koloru, a kończycie ciemnym kolorem, bo to ja jeszcze mogę to podbarwić ciemniejszym kolorem, ale generalnie zaczynam, zawsze się zaczyna od koloru najjaśniejszego, a kończy na ciemnym. Nigdy odwrotnie. Nie rozjaśnicie, ale zawsze możecie przyciemnić. Ok. Teraz czekam co najmniej dwie godziny, żeby to przeschło. Umówmy się, że przeschło. Biorę znowu japonki. Czyszczę, żeby były czyściutkie. Pistolet do akrylu. Otwieram sobie, tu naciskam. Otwieram, jakby ktoś nie używał wcześniej. I do tego pistoletu jest wkład. Tak, on już jest używany. Jak jest nieużywany, to pamiętajcie, że najpierw tutaj trzeba uciąć, potem zakręcić tą końcówkę. Oczywiście uciąć tutaj. To jest tylko, żeby zamknąć, żeby nam nie wysychała między pracami. Wkładamy do pistoletu. Dokładnie on tu musi wejść.
Naciskamy, aż, aż mamy y, opór i już mamy tutaj szpachlę na końcu. I teraz tak. Wyciskam tą szpachlę po prostu na, na japonkę. Odblokowuję, żeby cały czas nie leciała. Pistolet. Biorę kawałek i uzupełniam. Gruntowałem po to, żeby ta szpachla nie miała kontaktu ze świeżym drewnem, bo od razu będzie go łapała i będzie podbarwiała mi tam, gdzie ja nie chcę. Coś mi poleciało na policzek. W ten sposób, tu mam taką dużą różnicę akurat. To muszę tak i tak. I w ten sposób dokładnie szpachluję i również dziury po śrubach i, i te szpary. Ok. Umówmy się, że już wszystko wyszpachlowałem. Jeszcze trochę mam, to zużyję. Następny etap, póki jest mokre, tak jak wcześniej z białą szpachlą, używam lakierobejcy. No to, co właśnie tutaj teraz malowałem wcześniej. I to samo lakierobejcą lekko maczam pędzel, wyciskam, żeby nie kapało. Póki jest mokre, delikatnie rozsmarowuję tą szpachlę. Dzięki temu nie będę musiał jej szlifować, co by było bardzo uciążliwe, bo ona jest elastyczna. I przy okazji również powtórny, powtórny raz przyciemniam od jeden ton albo pół tonu deski. Ok. I teraz jeszcze jeden element, o którym zapomniałem, który jest niezbędny. To z pistoletu tu w rogu wciskam akryl, ten właśnie o kolorze sosny. Odblokowuję za każdym razem, żeby nie leciało stąd. Palcem, czymkolwiek, jest takie specjalne narzędzie. Wciskam tutaj. Można również pędzlem, ale to za dużo by y, straciło się tego. No i teraz, jak już tak zrobiłem, też mokrym pędzlem Trochę o takim nie za mokrym, lekko rozsmarowuję. Powinienem to zrobić jeszcze jedną rzecz, której nie zrobiłem, a mianowicie położyć tutaj taśmę, żeby nie brudzić tej belki, ale mi to nie przeszkadza, bo to jest taki jasny kolor, że tego nie będzie widać. Nie wiem, czy belki też nie będą podkolorywane, także damy sobie z tym radę. O. Kończymy wzdłuż słoi, żeby nie było jakichś tam brzydkich końcówek. Zawsze malujemy deski wzdłuż słoi. I w ten sposób muszę zrobić cały sufit. trzydzieści metrów kuchni, deska przy desce muszę tak nareperować. Mógłbym od razu reperować tą szpachlą, ale ona jest droga, ona kosztuje prawie dwadzieścia złotych. Ta szpachla też nie jest tania, ale, jest, ale taniej mi wyjdzie używać tej szpachli jako podkład niż yy, tylko tą kolorową. Jak ktoś ma kasę do wydania i się z tym nie, no nie ma z tym problemu, no to może oczywiście używać tej kolorowej od razu, na dwa, trzy razy. Jak to wyschnie, ja mogę wrócić i popoprawiać sobie tam, gdzie jeszcze coś mi się nie podoba. Natomiast ja chyba za bardzo nie będę wracał, dlatego że tutaj będzie jeszcze parę ładnych warstw różnych innych, co Wam potem może pokażę. I finalny wygląd tego sufitu będzie zupełnie inny i zaskakujący. Cześć, trzymajcie się. Muszę teraz